Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden drobiazgów chciałbym kontynuować temat wystawy, która się odbywa w synagodze. Mamy ogromną przyjemność, że kolekcjonerzy z Krakowa przywieźli nam piękne wyposażenie łazienek. No, mam taką przyjemność, że parę eksponatów pochodzi z mojej kolekcji, a jednocześnie jest to dla mnie też, powiedzmy, taka fajna wewnętrzna satysfakcja, że gdyby trzeba było, to też bym synagogę zapełnił zbiorami z mojego magazynu. Na początek na ten temat chciałbym pokazać dwie piękne, dwa piękne naczynia, które się mówi, że są to mydelniczki, ale muszę powiedzieć tak, jeżeli jest takie długie i ma takie dziurki, to to jest pojemnik na gąbkę. I tutaj była prawdziwa morska gąbka, która żeby po użyciu wyschła, musiała mieć takie otwory. A mydelniczki są stosunkowo rzadkie, no to jest jedna z moich najładniejszych mydelniczek właśnie z taką ładną pokrywką, ponieważ mydelniczki, jak już się te zestawy łazienkowe wykruszyły, to mydelniczki były zawsze używane do końca. Oczywiście te pojemniki bywają różne, tu też taki piękny pojemniczek, ale już bez tych dziurek do wentylacji. No tu na przykład jest kolejny, kolejne naczynie, ono już jest lekko takie poobijane, proszę zwrócić uwagę, nie ma już tutaj narożników, ale jest kompletne, ma przykrywkę. No i co jest ważne, że jest to nasz piękny stary Wałbrzych, czyli coś bardzo dobrego, markowego. Jeżeli chodzi o te wyroby, z których są robione, no to też różne miejscowości. Tutaj akurat jest Annaburg, też zastrzeżone patentem i też na pewno do tego był dzbanek, była misa, był nocnik, a to jest tylko ta podkładka pod gąbkę i ewentualnie pod mydło. Jeżeli chodzi o te zestawy, to najpiękniejszy zestaw, jaki posiadam, to to jest właśnie zestaw e, dzban i misa. Jest to jednej z czołowych wytwórni niemieckich, Willery Bosch, firma Mettlach, i jest to jeden z najrzadszych wzorów, ponieważ jest to platan. Nie są to kasztany, tylko są to owoce platanu i te liście. Proszę sobie przypomnieć, Plac Kościuszki, tam jest taki piękny stary platan i właśnie ten wzór jest wykorzystany w takim zestawie. No, tak jak powiedziałem, do takiego zestawu powinien być jeszcze nocnik, podkładka pod, pod gąbkę, mydelniczka, no czasami jeszcze jakieś drobne dodatkowe rzeczy, ale trzeba przyznać, że jest to bardzo, bardzo ozdobne. Zresztą widzą Państwo tutaj u mnie co kawałek są jakieś zestawy. Tu na przykład użytkuję, jest na przykład jest miska, jest dzbanek od czegoś innego, bo jest różny wzór, ale w każdym razie są to przedmioty, które jeszcze w domach się spotyka. Wracając do tematu Y, tych mydelniczek i tych podkładek, proszę też zobaczyć, jaki piękny wzór. I też to akurat nie jest, y, nie, nie ma żadnego znaku na porcelanie, ale jest to też piękny taki wzór, który nawet trzymając w tym grzebień czy jakieś drobiazgi, bardzo ładnie to będzie wyglądać. Tutaj jest ładne w środku, a tu proszę zobaczyć, tu w środku nie ma nic, ale na zewnątrz znowu są piękne wzory i też jest to bardzo dobry fajans, bardzo, bardzo dobra marka i w zasadzie brakuje do tego pokrywki. Jako antykwariusz to muszę zbierać różne rzeczy. Proszę zobaczyć, tu mam przecudowną pokrywkę, ale nie mam znowu tego dołu. I zawsze się może zdarzyć, że kiedyś mi się taki dół zdarzy i proszę zobaczyć, ten pan, który malował tutaj te wzory, to się nawet tutaj podpisał, także jest to jego marka, która, która powiedzmy wskazuje, kto wykonał tutaj te piękne malunki na kalkomanii, ponieważ to jest kalkomania podmalowywana. Jeżeli chodzi znowu o te podkładki, to też bardzo ciekawy, proszę zwrócić uwagę, mamy Mańczaka Chodzież, czyli nasz polski wyrób i tak jak wspomniałem, na pewno do tego były inne wyroby, które posiadały tego typu motyw. Firmy, które robiły takie e, armaturę sanitarną i tak dalej, to też się reklamowały. Proszę zwrócić uwagę, to jest popielniczka w kształcie umywalki, taka stara, klasyczna umywalka i jest to firma e, Józefów, Czeladź, to są okolice Katowic. I proszę zwrócić uwagę na tego pięknego, białego, polarnego misia, który jest symbolem białości porcelany. No, tutaj akurat, no może nie porcelany, co fajansu, ale tutaj akurat ten fajans już jest bardzo, bardzo żółknięty, ale w każdym razie jest to wspaniała reklamówka. I ta sama firma robiła też, że tak powiem, klozety, czyli miski ustępowe. Oczywiście to znowu mamy tu jako popielniczkę, bo ja zawsze mówię, że palacz ze wszystkiego zrobi popielniczkę i tu mamy nadal symbol tej firmy z Józefowa, y, która robiła te rzeczy. No i oczywiście w całej okazałości polarny biały miś, również na pewno zrobiony w Józefowie. Jeżeli chodzi o mydelniczki, to bardzo lubię mydelniczki emaliowane. Proszę zwrócić uwagę, gdzieś sobie na gwoździku przybite do jakiejś deseczki wisiała sobie taka mydelniczka. Proszę zobaczyć, jak już ząb czasu ją naruszył, ale ile ona ma ładnych elementów. Oczywiście w takiej yy, łazience mogła te, mógł też wisieć taki kafelek, na którym na przykład był haczyk do zawieszenia jakiegoś, powiedzmy, kubka do nabierania wody. Tu mogły jakieś szmatki wisieć. Jest to też bardzo ciekawe, bardzo wczesne wyposażenie łazienek. Ale wracając do tych y, mydelniczek, tutaj kolejna mydelniczka do przymocowania na jakimś brzegu jakiejś wanny, ja-, jakiejś miski i też proszę zobaczyć, jak fantazyjnie to wszystko zrobione. No i oczywiście użytkowo, ponieważ przez ten ażurowy kwiatek wylatuje nadmiar wody i mydło nam nie moknie. Kolejna do przewieszenia przez brzeg wanny, brzeg starej wanny i też sobie w takim kolorze wisi taka wspaniała mydelniczka. Jest to, jest to naprawdę też ciekawy element ozdobny i spotykam czasami nowoczesne łazienki, w których taki element, jakby to powiedzieć, ogrzewa całą, całą łazienkę. Nie będę Państwu pokazywał wielu takich tych zestawów łazienkowych, ale pokażę Państwu zestaw dzbanków. I do niektórych dzbanków mam miski, a do niektórych nie. Proszę zobaczyć, najbardziej klasyczny, emaliowany taki dzbanek, w którym się trzymało wodę i oczywiście tyle wody, ile było potrzebne do mycia, nabierało się z takiego dzbanka. Klasyk już taki jeszcze większy. Oczywiście co chwilę jest to gdzieś tam poobijane, jest to pouszkodzane, ale musimy wziąć pod uwagę, że trzymam w ręce przedmiot, który może ma lat siedemdziesiąt, może ma lat sto, także są to stosunkowo wczesne rzeczy. Najczęściej te dzbanki są zrobione z fajansu, no i tu mam kolejny piękny fajansowy yy, dzban i tu też jest taka wytwórnia yy, Annaburg, też proszę zobaczyć takie w zasadzie ekri, yy, plus piękne złoto, plus te elementy, na pewno i nocnik, i miska musiała dobrze w całości to wyglądać. Oczywiście w sypialni na umywalce też pięknie wyglądał taki zestaw w takie róże. Też proszę zobaczyć, ta piękna kreska, bardzo to delikatnie rozwiązane. Tu mamy znowu kolejną wytwórnię i zastrzeżony znak, znak powiedzmy wzoru. Także te rzeczy były bardzo, bardzo masowe. Jeden z ładniejszych dzbanków, jaki posiadam, taki secesyjny. Proszę zwrócić uwagę, i koniczynka, i tu elementy takie złocone. Piękne wyjście tutaj kształtu tego nalewaka. No i tu nie jest nic sygnowane. Bardzo prawdopodobne, że miska była sygnowana, może jakieś inne naczynie, ale musicie Państwo przyznać, że to nawet jako wazon może wspaniale funkcjonować. Kolejny właśnie też taki, taka złamana biel z tym wykończeniem złotym, bardzo klasyczne, tutaj takie boniowanie, też eleganckie prowadzenie tego dzbana. I znowu mamy Willery Bosch Mettlach, czyli też jedna z czołowych firm robiących rzeczy fajansowe. Tutaj na koniec zostawiłem sobie takie trzy dzbanki, które są o tyle ciekawe, że no tutaj ta forma jest taka stosunkowo skromna, bardzo on jest tak powiedzmy minimalistycznie rozwiązany, jeżeli chodzi o te ozdoby, ale mamy pięknego, wczesnego Mańczaka. To jest znak, który z którego wynika, że to było robione na początku dwudziestego wieku w firmie pana Mańczaka. Też bardzo ładne rozwiązanie. Oczywiście y, mamy później Art Deco, mamy różne rozwiązania, też piękne przechodzenie barw, piękne pastelowe kolory i oczywiście mamy znowu Mańczaka Chodzież, czyli też piękny, elegancki wzór nasz Polski. No i coś też stosunkowo ozdobnego, też takie powiedzmy przechodzenie z secesji na art deco, też tu piękne liście, piękne jakieś grona rozwiązane, też bardzo ciekawy układ, proszę zwrócić uwagę, tu ładny cylinder, a tu takie pogrubienie, żeby to dobrze stało, żeby to klasycznie wyglądało i znowu mamy Mańczaka Chodzież. Także na pewno gdzieś tam w domach są jeszcze dzbanki, w których trzymamy kwiaty, są miski, w których się przechowuje różne rzeczy. Zawsze mówię, że te miski są narażone na wiele uszkodzeń, ponieważ jak gdzieś na strychu stało, a gdzieś kapał dach, to pierwsze się podkładało miskę. Jak w tej misce ta woda została na zimę, to najczęściej tam zmarzło, rozpękła się miska i już tego nie było. Także bardzo serdecznie Państwa zapraszam na odwiedzenie wystawy w synagodze. Mamy tam naprawdę piękne przedmioty. Możemy obejrzeć, znowu powiem nieskromnie, jeden z najładniejszych ustępów, jaki <clears throat> był na terenie Leszna. Był to w willi na ulicy Paderewskiego i osobiście to było zdemontowane i zostało to uratowane. Także naprawdę zapraszam do świata kąpieli. Dziękuję.